Czy czujesz, że mimo całej swojej wiary, modlitw i duchowego wysiłku, twoje życie stoi w miejscu? Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w twoim domu panuje ciężka atmosfera, twój sen jest niespokojny, a cuda nigdy nie nadchodzą? Może problem nie leży w tobie, ale w tym, co znajduje się w twoim domu. Istnieją przedmioty, tak, rzeczy pozornie nieszkodliwe, które tłumią błogosławieństwa Boże i otwierają drzwi dla zła niepostrzeżenie. W tym filmie pokażę Ci 10 przedmiotów, które mogą przeklinać Twoje życie duchowe bez Twojej wiedzy i co zrobić, aby się od nich uwolnić teraz. Zostań ze mną, ponieważ to, co usłyszysz dzisiaj, może zmienić wszystko. Czy czujesz, że mimo wszelkich starań coś niewidzialnego zawsze cię powstrzymuje? Zauważyłeś, że nawet modląc się z wiarą, poszcząc, uczestnicząc w mszach, twoje modlitwy zdają się nie przekraczać sufitu? Budzisz się zmęczony, bez pokoju, twój dom wydaje się obciążony, a wszystko wokół ciebie krąży w 1900 kółko? Kłótnie pojawiające się znikąd, przewlekłe choroby, uczucie ciężaru w otoczeniu? To nie przypadek, to jest duchowe. I często to, co powstrzymuje działanie Boga w twoim życiu, to nie twoja wiara, ale ukryta obecność zła w twoim domu. Przedmioty, które przechowujesz, nie zdając sobie sprawy, że niosą ze sobą intencje, rytuały, negatywne poświęcenia. Rzeczy, które wydają się proste, ozdoba, prezent, symbol, ale w świecie duchowym działają jak otwarte szczeliny dla sił, które nie pochodzą od Boga. Zło rzadko objawia się w oczywisty sposób. Działa w ciszy, ukryte, zamaskowane. I często jest odczuwane, zanim zostanie zidentyfikowane. Dobra wiadomość jest taka, że gdy wchodzi światło, ujawnia to, co ukryte. I to właśnie zacznie się dziać od teraz. Ponieważ gdy zidentyfikujesz źródło, przerwiesz cykl, a dzisiaj z rozeznaniem i odwagą zrozumiesz, co może blokować cuda w twoim życiu. Ojciec Pio, jeden z najbardziej szanowanych świętych Kościoła katolickiego, nie był tylko człowiekiem modlitwy. Był wojownikiem duchowym. Otrzymał stygmaty Chrystusa, widział anioły i demony, stawiał czoła niewidzialnym bitwom, o których wielu z nas nawet nie śniło. Wśród jego licznych ostrzeżeń było jedno, które dziś ma większe znaczenie niż kiedykolwiek. Zło wchodzi przez drzwi, które pozostawiasz otwarte. Wiesz, co to oznacza? Że nie zawsze wróg musi włamywać się. Czasami to ty go zapraszasz, nie zdając sobie z tego sprawy. Gdy przechowujesz pewne przedmioty, symbole lub pamiątki w domu, możesz nieświadomie pozwalać, by energie sprzeczne z wolą Bożą osiedlały się w twoim otoczeniu, codzienności, duszy.
Ojciec Pio ostrzegał, że zło jest subtelne. Może być ukryte nawet w czymś pięknym, egzotycznym lub ciekawym. I to jest największe niebezpieczeństwo, gdy ciemność przebrana jest za piękno. Dlatego tak ważne jest rozeznanie. Nie wszystko, co wydaje się nieszkodliwe, naprawdę takie jest. Istnieją przedmioty, które niosą ze sobą ukryte intencje, poświęcenia złu, ślady rytuałów. I być może, nie zdając sobie z tego sprawy, śpisz obok czegoś, co zakłóca twój pokój. Dlatego oglądaj uważnie do końca, ponieważ przedmiot numer 7 na naszej liście głęboko cię zaskoczy. Wielu chrześcijan ma ten przedmiot w domu, myśląc, że to tylko dekoracyjny detal, podczas gdy w rzeczywistości to przebrana szczelina duchowa, amulety ochronne. Wydają się tylko dodatkiem, pamiątką, czymś, co nosisz lub przechowujesz z przyzwyczajenia lub tradycji. Ale ojciec Pio był jednoznaczny. Prawdziwy chrześcijanin nie pokłada swojej ufności w przedmiotach. Gdy nosisz amulet, myśląc, że cię ochroni, w praktyce odwracasz swoją wiarę od jedynego, który naprawdę chroni, Ducha Świętego. To obejmuje oko proroka, kolorowe wstążki, figi, czterolistne koniczyny czy jakikolwiek inny symbol obciążony przesądami. Możesz mieć to przy kluczach, w lusterku samochodowym, przy wejściu do domu, nie zdając sobie sprawy, że duchowo to karmi fałszywe poczucie bezpieczeństwa i otwiera szczeliny. Jeśli masz to, usuń to teraz. Karty tarota, runy, muszle kauri czy jakiekolwiek przedmioty używane do wróżenia. Biblia mówi jasno: niech nie będzie wśród was nikogo, kto praktykuje wróżbiarstwo, ani wróżbita, ani czarownik. To jest w Księdze Powtórzonego Prawa 18. A ojciec Pio mówił, że próba poznania przyszłości bez Boga to akt duchowej zdrady. Może przechowujesz stary zestaw kart tarota, zestaw ran lub nawet tablicę Ouija, nawet z ciekawości lub jako dekorację. Ale wiedz, te przedmioty nie są neutralne. Niosą ze sobą ładunek duchowy, który otwiera dostęp do ukrytego. Jeśli masz to w domu nawet schowane w szufladzie, natychmiast się tego pozbądź. Fontes, kryształy energetyczne i kamienie uzdrawiające duchowo. Wielu chrześcijan nieświadomie zaczęło mieszać praktyki pogańskie ze swoją wiarą. Kładą kryształy przy łóżku, noszą bransoletki z kamieni, myśląc, że to zrównoważy ich energię lub uzdrowi ich ból. Ale nie istnieje moc uzdrawiania poza Bogiem. Żaden kamień, choćby najpiękniejszy, nie ma autorytetu nad światem duchowym. Ojciec Pio mówił, że takie przedmioty karmią duchowe iluzje i otwierają drzwi, które powinny pozostać zamknięte. Jeśli trzymasz te kamienie jako element wiary lub ochrony, usuń je natychmiast. Twoje uzdrowienie pochodzi z wysoka, nie z ziemi. Maski plemienne, egzotyczne idole i pogańskie posągi.
Może uważasz je za piękne, ciekawe, pamiątkę z podróży lub prezent kulturowy, ale wiele z tych przedmiotów było poświęconych w rytuałach duchowych, o których nawet nie masz pojęcia. Ojciec Pio ostrzegał, że zło ukrywa się nawet w najpiękniejszych formach. Rzeźby bogów innych religii, totemy, afrykańskie lub azjatyckie maski, figurki o dziwnych twarzach – to wszystko może nosić znamiona poświęcenia siłom ukrytym. Możesz mieć takie rzeczy jako dekoracje w salonie, sypialni, a nawet na domowym ołtarzyku. Ale świat duchowy nie widzi tego jako ozdoby. Widzi to jako otwarte drzwi. Jeśli masz coś takiego, usuń to teraz. Książki o magii, okultyzmie, czarach lub spirytyzmie. Nawet jeśli myślisz, że to tylko lektura, tylko ciekawość, te książki niosą więcej niż tylko słowa. Niosą przywołania, instrukcje, jak wzywać siły, które nie pochodzą od Boga. Ojciec Pio mówił stanowczo: nie dotykaj ich, bo zatruwają duszę. To obejmuje podręczniki do białej magii, księgi nekromancji, grimuary, inwokacje, a nawet powieści romantyzujące okultyzm. Może stoją na twojej półce jako dekoracja lub część kolekcji, ale duchowo zanieczyszczają przestrzeń. Jeśli masz takie książki w domu, natychmiast się ich pozbądź. Weź teraz głęboki oddech i rozejrzyj się wokół. Zastanów się, czy znalazłeś któryś z tych przedmiotów w swoim domu? Czy poczułeś kiedyś dziwny ciężar w ich pobliżu? Niewyjaśniony niepokój, dreszcz, coś, co uznałeś za wytwór wyobraźni, a co w rzeczywistości było duchowe. To zdarza się częściej niż myślisz. Wielu przechowuje te rzeczy, nie zdając sobie sprawy, co one reprezentują w świecie niewidzialnym. Ale teraz, gdy światło zostało rzucone, nadszedł czas na decyzję. I zaczyna się ona od prostego aktu wiary. Jeśli czujesz w sercu, że coś musi się zmienić, napisz teraz w komentarzu: Panie, wyrzekam się wszelkiego przekleństwa w imię Jezusa. Napisz to z wiarą, jako publiczną deklarację wyzwolenia. To może być pierwszy krok do duchowego oczyszczenia Twojego domu, umysłu i życia. Nie lekceważ siły swojej decyzji. Gdy deklarujesz coś z wiarą, niebo się porusza. Lalki lub obrazy o mrocznym wyglądzie. Może nigdy się nad tym nie zastanawiałeś, ale wiele przedmiotów artystycznych niesie ukryte przekazy duchowe. Stare lalki o dziwnych lub przerażających twarzach, obrazy, które emanują smutkiem, bólem, strachem, a nawet śmiercią. Ojciec Pio mówił, że prawdziwa sztuka powinna odzwierciedlać piękno, świętość, to, co wznosi ducha.
Wszystko, co przekazuje coś przeciwnego, nawet jeśli wygląda na kulturowe czy estetyczne, może aktywować duchowe zakłócenia w Twoim domu. Możesz mieć obraz otrzymany w prezencie, lalkę odziedziczoną z dzieciństwa lub pokrewnym. I nie wiedząc o tym, ten przedmiot może karmić atmosferę ciemności. Jeśli masz coś takiego, usuń to teraz. Przedmioty odziedziczone po osobach związanych z okultyzmem. To bardzo poważne. Często z sentymentem przechowujemy rzeczy należące do dziadków, wujków, znajomych, osób, które już odeszły, ale za życia miały kontakt z praktykami okultystycznymi, spirytyzmem, czarami czy tajnymi stowarzyszeniami. Może to być biżuteria, książka, ubranie, fajka, przenośny ołtarzyk. Rzeczy pozornie zwyczajne, ale duchowo niosące głębokie poświęcenia. Ojciec Pio ostrzegał, zło przywiązuje się do tego, co mu poświęcono i co gorsza, samo nie odejdzie. Jeśli odziedziczyłeś lub przechowujesz coś, co należało do osoby o mrocznym tle duchowym, proś Boga o rozeznanie i natychmiast usuń to z domu. Symbole sekt lub tajnych stowarzyszeń często trafiają do naszych domów jako pamiątki, dekoracje, akcesoria, a nawet tatuaże. To piramidy, mistyczne oczy, symbole astrologiczne czy masońskie. Wydają się tylko grafiką, znakiem, ale w świecie duchowym oznaczają przymierze. Przymierze z tym, co sprzeciwia się światłu. Ojciec Pio stanowczo zwalczał te organizacje, które kamuflują okultyzm jako mądrość. A teraz uważaj na to, co ci opowiem. Pewna obserwatorka napisała do mnie, że przez lata nosiła naszyjnik z symbolem, który uważała za egipski i piękny. Po czasie zaczęły się koszmary, niewytłumaczalne problemy finansowe i wrażenie, że ktoś ją obserwuje w nocy. Postanowiła pozbyć się naszyjnika i poświęcić dom w modlitwie. W ciągu kilku dni wszystko się zmieniło. Sen wrócił. Pokój, którego szukała od lat, powrócił. To było duchowe. Jeśli masz coś podobnego, nie ignoruj tego znaku. Zabawki duchowo obciążone. To może brzmieć dziwnie, ale jest prawdziwe. Istnieją zabawki, które były używane w rytuałach, poświęcone w praktykach okultystycznych, albo po prostu niosą negatywną energię ze względu na swoje pochodzenie. Nie. Lalka Annabelle to tylko znany przykład, ale jest wiele starych zabawek pochodzących z lumpeksów, darowizn czy od odległych krewnych, które już przybyły ze ładunkiem. Dzieci, które boją się zasypiać, budzą się z płaczem albo mówią z niewidzialnymi przyjaciółmi. Często ma to związek z tym, co znajduje się w ich pokoju. Lalki, misie, gry o dziwnym wyglądzie. Jeśli masz coś takiego w domu, zwłaszcza z nieznanego źródła, proś o rozeznanie i usuń to. Natychmiast prezenty dane z zazdrości, złości lub przekleństwem.
To może być najtrudniejsze do rozpoznania, ale także najniebezpieczniejsze. Ojciec Pio mówił, zło może przenosić się nawet poprzez intencję osoby, która coś daje. Czasem ten prezent, który otrzymałeś z uśmiechem, był przekazany z zazdrością, żalem lub cichą klątwą. Może to być drobiazg, ozdoba, ubranie, książka. Ale duch, z jakim został przekazany, przesiąkł ten przedmiot i kiedy wszedł do twojego domu, wszedł razem z nim. Jeśli za każdym razem, gdy patrzysz na jakiś przedmiot, czujesz dziwny dyskomfort, złe wspomnienie, duchowe przytłoczenie, to może nie być tylko wyobraźnia, to jest rozeznanie. Zaufaj pokojowi, który Duch Święty umieszcza w twoim wnętrzu, a jeśli coś w twoim domu odbiera ci ten pokój, usuń to teraz. Teraz, gdy zidentyfikowałeś przedmioty, które muszą opuścić twój dom, pora działać z duchową mądrością. Pierwsze, co powinieneś zrobić, to się ich pozbyć. Jeśli to przedmioty małe, łatwe do zniszczenia, zniszcz je. Jeśli są większe lub trudne do usunięcia, wyrzuć je daleko od domu, ale bez pozostawiania śladów i bez przywiązania. Unikaj oddawania ich dalej. Nie przekazuj przekleństwa innym. Niektóre przedmioty, jak książki czy akcesoria rytualne, powinny być spalone, zawsze z modlitwą. A przede wszystkim po ich usunięciu poświęć przestrzeń, w której były. Użyj wody święconej. Przejdź nią przez drzwi, okna, meble i wszystkie kąty domu, czyniąc znak krzyża i prosząc, by Duch Święty objął w posiadanie każdą przestrzeń Twojego domu. Zapal poświęconą świecę, jeśli to możliwe, i módl się z mocą. Nie potrzeba skomplikowanych słów. Bogu zależy na prawdzie. Proponuję Ci odmówić teraz tę modlitwę, głośno lub w sercu. Duchu Święty, zapraszam Cię do mojego domu. Obejmij każdy pokój, każdy przedmiot, każdą myśl, która tu mieszka. Wyrzekam się w imię Jezusa wszelkiego przekleństwa, ukrytego poświęcenia, obecności zła i energii sprzecznej z Twoim światłem. Niech wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, Panie, zostanie usunięte z mocą. Niech Twój pokój zapanuje w tym domu, a Twoja krew przykryje każdą ścianę, każdego domownika i każdą chwilę w tym miejscu. Poświęcam mój dom Twojemu duchowi i ogłaszam, że tylko Twoja wola będzie się tu wypełniać. Amen. Po tej modlitwie zauważysz zmianę atmosfery. Ucisk odejdzie, pokój powróci. Bo nie wystarczy tylko usunąć przedmiot. Trzeba zamknąć duchową szczelinę, którą otworzył. A kiedy robisz to z wiarą, wróg traci prawo przebywania w twoim otoczeniu. Od tej chwili twój dom staje się ziemią świętą.
Czasem to, co blokuje cud, to nie niebo, ale to, co masz w domu. I dziś dotarłeś do duchowej prawdy, o której wielu nigdy nie słyszało. Dlatego, jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, nie zatrzymuj go dla siebie. Wyślij ten film komuś, kogo kochasz. Może ta osoba cierpi, nie rozumiejąc dlaczego, a wszystko, czego jej potrzeba, to właśnie to światło. Bądź narzędziem wyzwolenia. Zostaw teraz lajka. To pomoże tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób. Napisz w komentarzu, co poczułeś, co odkryłeś i zasubskrybuj kanał, by dalej otrzymywać treści, które wzmocnią Twoją wiarę, ochronią Twój dom i otworzą duchowe ścieżki Twojego życia. Z każdym filmem więcej osób zostaje uwolnionych. Ty możesz być kanałem światła dla wielu innych. I pamiętaj, dziś zrobiłeś pierwszy krok, a tak właśnie zaczynają się wielkie zmiany. Kiedy decydujesz się oczyścić swój dom, zamknąć duchowe szczeliny i stanąć z wiarą, wszystko wokół ciebie zaczyna się układać. Pokój wraca, obecność Boga się objawia i dzień po dniu czujesz, że twój dom nie jest już taki sam, bo teraz jest chroniony, jest poświęcony i należy do Ducha Świętego.